To jest słuszne stwierdzenie. Słuszne. Czasami mam taką ochotę, wiesz co, nawet założyć harem. Czasami. Mam taką ochotę, bez kitu. Ponieważ mi brakuje tego, czego bardzo bym pragnął. Nawet tego choćby seksu do cholery jasnej. To czasami mam normalnie aż ochotę harem założyć, harem własny. Szczerze mówię.
No i co byś z tym haremem kobiet robił? Powiedz mi. Wiesz, jak jest w haremach. Każda musi być tak samo zaspokojona.
I ja bym to dojrzał. Ja bym to dojrzał. Bym to dojrzał. Lubisz na przykład piosenki Bułata Okudżawy?
Lubię.
Znasz taką piosenkę rosyjską Brzuska?
No zaśpiewaj.
To zaśpiewam ci to po polsku.
Dobrze.
Widziałem i brzuskę, jest silny w nią dół, dla swojej igraszki gałązki giął. Tak stała złamana, to zbrakło jej sił, bo promień słoneczny za góry się skrył, bo promień słoneczny za góry się skrył. Widziałem jelenia, jak dosięgł strzał, co we krwi zbroczony do życia się rwał. Chciał walczyć, lecz nie mógł, zbrakło mu sił, bo promień słoneczny za góry się skrył, bo promień słoneczny za góry się skrył. Widziałem dziewczynę, jak żyła wśród skał. W tej dzikiej pustyni ogarniał ją szał. Przeżyła cierpienia, tym zbrakło jej sił, bo promień ostatni za góry się skrył, bo promień ostatni za góry się skrył. Lecz gdy słońce zgaśnie, to nie chce się żyć.
Bo życie bez słońca nie warte jest nic. Bo życie bez słońca nie warte jest nic. Jeszcze raz, jeszcze raz, żyjmy więc, póki czas. Jeszcze raz, jeszcze raz, żyjmy więc, póki czas. Chciałem ci zadać jedno pytanie, bo nie wiem, czy mi na nie odpowiesz. W ogóle parę pytań. Ale nie wiem, czy mi na nie odpowiesz. Powiedz mi, jesteś szczęśliwa czy nie?
Teraz ty mi zadajesz trudne pytania, tak? Czy ja jestem szczęśliwa?
No.
I jestem i nie jestem.
Mhm. A jeżeli nie jesteś, to dlaczego? Jeśli się można spytać.
Dlaczego nie jestem szczęśliwa? Może właśnie też dlatego, że nie znalazłam jeszcze odpowiedniej osoby.
Czyżby to znaczyło, że jesteś wolna?
Nie do końca jestem wolna w tej chwili, ale na pewno to jest tak, że
No masz... No sorry, że zadam takie osobiste pytanie.
no jest to osobiste pytanie, ale czy mam?
Masz może dzieci albo męża.
Spotykam. Dzięki, aż tak źle wyglądam. <laughs> Nie mam dzieci, nie mam dzieci, ponieważ uważam, że jeżeli kiedykolwiek założę rodzinę, to po pierwsze moje dziecko będzie musiało mieć ojca, po drugie będzie musiało mieć normalny dom, którego może ja nie miałam.
Nie.
I po trzecie, wiesz, może to jest też tak, że rozmawialiśmy ze sobą o tym wszystkim, bo masz pewne spostrzeżenia podobne do moich.
Mhm.
I na pewno chcę ci powiedzieć, że wiesz, jesteś na tyle silnym człowiekiem, dobrym człowiekiem, że znajdziesz swoją tą drugą połowę, bo zasługujesz na to.
No. Mhm.
Tylko nie możesz się poddać i obiecaj, że do szkoły wrócisz.
Oj, trudne decyzja. Trudno, naprawdę.
Dlaczego? Dlaczego nie chcesz wrócić do szkoły, skoro taki jesteś, wiesz, jesteś inteligentny, naprawdę, bardzo.
To nie jest ten umysł, słuchaj.
Szkoda, nie marnuj siebie. Teraz do tego momentu mówisz, że nie możesz sobie znaleźć pracy. Wiesz, wykształcenie też jest w jakiś sposób na pewno potrzebne, a ty chcesz mieć osobę, której chcesz zapewnić w przyszłości wszystko, tak? Życie.
Dokładnie. Chcę być takim człowiekiem, jakie dziecko chciałby mieć ojca. Porządnego.
Ale wiesz co, ty nie musisz chcieć być, bo ty jesteś takim człowiekiem już.
I który umie wychować dziecko. Umie.
Które pójdzie za dzieckiem wszędzie i wszystko zobaczy, co dziecko robi.
No właśnie.
A nie puści go, puści je i... A dziecko sobie robi co chce, co mu się żywnie podoba.
Wiesz co, naprawdę, wydaje mi się, że musiałeś mieć cudowną mamę, wiesz?
Moja mama była cudowna. Wspaniała.
Bo wychowała cię naprawdę na porządnego człowieka.
To ja wspaniałe jest to morze. Powiedz mi, jeszcze jedno pytanie. Powiedziałeś mi,
Mhm.
że nie ufasz tak za bardzo ludziom. Dlaczego?
Bo mnie skrzywdzili bardzo.
Mhm.
No i co?
Jest praktycznie niesłone. Kurczę, muszę wyczaić dobrą sytuację. A ja ci dobrą radę dam. Uważaj naprawdę na facetów. Uważaj co na niektórych takich nietypowych typów. Uważaj. Lepiej poczekać nawet te... Jeszcze nawet te... Ile masz czekać? 28, tak?
No.
No ale jeszcze poczekaj lepiej te 7 lat.
Nie, no nie przesadzajmy. Mój zegar biologiczny tyka, kochany, ja za 4 lata co najmniej muszę mieć męża i dzieci.
Tak?
No.
O kurczę.
<laughs> O kurczę, no widzisz? Ja będę uważać na facetów, a ty wróć do szkoły.
Wiesz co?
I tam znajdziesz swoją wielką miłość na pewno. Jesteś bardzo fajnym, sympatycznym, młodym człowiekiem.
Dziękuję za dobre słowa uznania. Powiem ci coś. Jakbyś została ze mną, to wróciłbym to wrócę do szkoły.
Myślę, że masz to wszystko w sobie, wiesz?
Mhm. Co to jest? Co to jest? Co to jest, ej? Nie ma! Nie ma! Nie ma! Nie ma!
Okazuje się, że nie jest taką nieznaną aktorką.
No.
Że ona nie jest osobą nieznaną, tylko że jest kimś znanym.
No. O to chodzi.
O. Oglądałeś taki program Big Brother?
No.
A Bar?
No.
I nie przypomina ci ona żadnej osoby z tych programów?
Też.
Czekaj, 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 czekaj. O, moment. Grała taka jedna, podobna i to bardzo. Jak 150.
Kto?
Co muszę przypomnieć, kogo to jest. Pff, o ile sobie przypomnę. Na gorące krzesło wiem, że siedziała.
Na imię miała Agnieszka, nie?
Frytka ją chyba przyzwali.
Tak. To jest ona.
Frykowska?
No.
To była ona?
No.
Co to opowiadasz?
No to jest ona.
<laughs> No nie.